Siemano. A tak wygląda sfiniszowana chata. Na biało, oni lubią biały kolor. Nie wiem czemu lubią ten biały kolor, ale wygląda tak. A tu nasi sąsiedzi, też Polacy. Za krzakiem może wam pokażę. Podnoszą cały dom do samej góry. Dużo Polaków tutaj jest, bardzo dużo. Aż w szoku jestem. O, tak to wygląda ta chata teraz, obecnie, w tej chwili. Calutka biała. Glefy jeszcze musimy położyć tylko. O, tutaj, o. I koniec roboty naszej. I będzie niedługo powrót. Na razie, trzymajcie się. Siemano. Jest gitara, jesteśmy w parku. Może kamerzysta pokaże trochę park. Powolni kamerą. Pijemy Heinekenka trzy i pół procentowego. To nie opłaca się, kompletnie nie opłaca się kurwa pić jego. Szczerze mówię wam. Tu jest zaraz przedszkole. Tam ogniska palą. Widzieliśmy to z kamerzystą. No i cóż, pozdrawiam wszystkich widzów. Będzie dobrze, już niedługo wracamy. Już blisko, blisko jesteśmy. Blisko powrotu. Także o, tak się bawimy. Zamiast pracować, to pijemy. O, i wszystko na temat. Na razie, trzymajcie się. No. Siemano widzowie, dzisiaj jest sobota, przedostatni dzień tutaj w Szwecji. No i zrobiliśmy dom, no i jeszcze zdążyliśmy się załapać z ekipą na tutaj na glefy, na tych, na tych dwóch y, budynkach, właściwie blokach, nie? Także nie obijamy się, nie opierdalamy się, robimy swoje, idzie dobrze i pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Niedługo będę w Polsce. Siemano. No i siemanko, no i wypływamy, no. Powiem szczerze, że zajebiście jest w tej Szwecji. Inny pieniądz, inne życie, inny standard. Musicie to zobaczyć po prostu. Bez komentarza. A ta kopuła, to tam dyskoteka się odbywa na tej kopule białej. Niezłe balety, powiem wam szczerze. A to jest jakiś prom szkocki bodajże. Ogólnie wrażenie niesamowite, powiem wam szczerze. Naprawdę, kurwa, coś pięknego.
Siemano widzowie, o tak właśnie wygląda noc na statku. Pusto. Tu jest wejście, a tu jest ten pokład zewnętrzny. Po prostu nikogo kurwa nie ma. Pusto. Cisza i spokój. Widok jest niezły. A tu jest more, morze. Tak jest w nocy na statku. <laughs> Wszystko pozamykali już, nawet nie ma kurwa. Ledwo zdążyłem piwo kupić. Naprawdę, mówię wam szczerze. O, tu ktoś ci zostawił butelkę pustą pewnie. Po czym? Nawet nie pustą, nawet nie dopitą. Potyski. Mhm. Kupa kipów. Kupa kipów. Tak wygląda, tak wygląda statek na zewnątrz w nocy. Wszyscy się najebali, to teraz kurwa wszyscy śpią. Dokładnie tak to wygląda. O, jak, jak zwykle piździ. I to grubo piździ. A tam, w tamtą stronę, to teraz pokazuję, to jest mniej więcej Szwecja. Super było, mówię wam. Nawet przy robocie, przy pracy. To było super. Na razie.